Witajcie w drugim odcinku naszego cyklu dla rodziców nastolatków Nie takie nastolatki straszne, jak je malują. Nazywam się Agnieszka Gołąbek, jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny rodziców i nauczycieli. Dzisiejszy odcinek zatytułowałam Podróż w czasie, ponieważ bardzo chciałabym Was zabrać w podróż, e, która mam nadzieję pomoże Wam spojrzeć na Wasze rodzicielstwo z zupełnie innej perspektywy. Czego potrzebujecie? Myślę, że przydałaby się kartka i długopis. Przygotujcie je sobie i zapraszam. W ostatnim odcinku opowiedziałam Wam o tym, czym jest pozytywna dyscyplina. Przedstawiłam Wam pięć podstawowych zasad pozytywnej dyscypliny, tak zwany fundament. Opowiedziałam Wam o tym, że błędy są doskonałą okazją do nauki i że nie istnieją idealni rodzice i idealne dzieci. Kontynuując ten temat, chciałabym Was dzisiaj zabrać w podróż. Zabiorę Was w trzy miejsca. Jedno będzie odnosiło się do przyszłości, potem wrócimy do teraźniejszości i przypom- poprzypominamy sobie na koniec troszeczkę przeszłości. Jeżeli brzmi tajemniczo, za chwileczkę na pewno się wszystko wyjaśni. Jest to ćwiczenie, które robię na każdych warsztatach, które prowadzę z rodzicami i sama je jakby przerobiłam na sobie i muszę Wam powiedzieć, że wywróciło moje myślenie o rodzicielstwie do góry nogami. Bardzo mocno zmieniło moje postrzeganie mojej córki, tego co ona robi, ale te, przede wszystkim myślę, że zmieniło moje w ogóle myślenie o rodzicielstwie, rozumienie tego, jaka jest moja rola. I mam nadzieję, że dzisiaj też to dostrzeżecie i pomoże Wam to po raz zrobić kolejny kroczek w kierunku zbliżenia się w relacji ze swoim nastolatkiem, bo bardzo mi na tym zależy. Bardzo mi na tym zależy, żeby ten trudny czas, bo niewątpliwie to jest trudny czas dla, dla nas rodziców i dla naszych dzieci, jak, jak przeżyć jak najlepiej, żeby, żeby on był takim zapuszczaniem korzeni w relacji, które przyniosą niesamowite owoce w przyszłości. No więc skoro mówię o przyszłości, to zacznijmy naszą podróż. Jeżeli macie taką możliwość, siądźcie w miarę wygodnie, rozluźnijcie się i spróbujcie uruchomić swoją wyobraźnię. Chciałabym, żebyście wyobrazili sobie swoje dziecko, obecnie nastoletnie, jako trzydziestoletniego człowieka. Wyobraźcie sobie, że umawiacie się ze swoją córką, ze swoim synem na kawę. Idziecie do ulubionej kawiarenki, siadacie przy stoliku, spoglądacie na swojego syna, na swoją córkę. No właśnie. I kogo wy widzicie? Kim jest wasza trzydziestoletnia córka, wasz trzydziestoletni syn? I nie chodzi mi o to, czy jest prawnikiem, lekarzem, czy może nauczycielem. Nie chodzi mi również o to, czy jest przystojnym, wysokim brunetem, albo czy jest zgrabną, e, przepiękną blondynką. Chodzi mi o to, w jakie umiejętności, e, w jakie kompetencje wyposażyliście swoje dziecko. Kim chcielibyście, żeby był wasz obecny nastolatek w przyszłości? Jakie cechy on ma mieć? Jakie umiejętności ma mieć? Kogo wy widzicie? Jeżeli macie kartkę i długopis, proszę zapiszcie, jakie cechy ma to wasze dziecko i na czym wam zależy, żeby jakie cechy posiadało w przyszłości. Możecie zatrzymać na moment filmik, wypisać sobie i wrócić do dalszego oglądania. Na warsztatach, robiąc to ćwiczenie, najczęściej rodzice podają następujące kompetencje, umiejętności swoich dzieci. Bardzo im zależy na tym przede wszystkim, żeby dzieci miały bardzo wysokie poczucie własnej wartości, żeby szanowały siebie i innych, żeby były wrażliwe, troskliwe, żeby potrafiły współpracować z innymi ludźmi, żeby miały poczucie humoru, żeby miały tą świadomość właśnie, że błędy są doskonałą okazją do nauki i nie zrażały się na pierwszej lepszej przeszkodzie. Zależy im na tym, żeby były wytrwałe. Jak się czujecie, patrząc w tą przyszłość, widząc tak wspaniałego człowieka, tak kompetentnego, tak wspaniale wyposażonego w umiejętności młodego człowieka? Duma rozpiera każdego rodzica, który ma okazję y, takie właśnie dziecko mieć albo o takim marzyć, myśleć. Y, no właśnie, a jaka jest rzeczywistość? Przejdźmy do niej. Myślę, że to dobry moment. Pomyślcie teraz, z jakimi trudnościami i wyzwaniami spotykacie się każdego dnia. Jakie trudności i problemy musicie rozwiązywać w relacjach ze swoimi nastolatkami.
Zapiszcie je na kartce, możecie zatrzymać ponownie filmik, potem wrócić do niego. Ja podzielę się tym, czym zawsze, co zawsze zapisujemy w czasie warsztatów. Rodzice mówią, że to, co irytuje ich bardzo mocno i co stwarza im ogromny problem, to lenistwo ich dzieci, to to, że telefon i komputer są najważniejsze. Oczywiście to, że odcinają się od nich, często ich lekceważą, pyskują, bałaganią i nie chcą w ogóle sprzątać, nie chcą się uczyć. To są takie trudności, które najczęściej pojawiają się na naszej liście. Nie wiem, jakie zapisaliście wy, przypuszczam, że są podobne, może jest ich trochę więcej, może troszkę mniej. Natomiast one są wasze i to jest najważniejsze. Co mamy na chwilę obecną? Mamy wyobrażenie o naszym obecnym nastolatku, który za te piętnaście dwadzieścia lat chcielibyśmy, żeby był wspaniałym człowiekiem. I mamy tu i teraz wiele trudności z dogadywaniem się, z relacjami, z egzekwowaniem pewnych, pewnych zasad, co niejednokrotnie nas mocno irytuje i powoduje, że mamy dość. I tu chciałabym wam zapewnić Was, że tak mają wszyscy, albo prawie wszyscy. No może są takie sytuacje, że, że ktoś nie ma problemu z nastolatkiem, ale to też wydawałoby mi się podejrzane. Bo to jest czas, który właśnie tako, taką specyfiką się charakteryzuje. To ma być taki czas, kiedy te dzieci, odcinając się od nas, e, potrzebują zmieniać swoje zachowanie, które bardzo często jest dla nas absolutnie niezrozumiałe, no i bardzo często mocno irytujące. E, zanim sobie powiemy, jak połączyć te dwie rzeczywistości, chciałabym, żebyście przypomnieli sobie jeszcze, jak, jak to było, kiedy wasz obecny nastolatek miał rok. Kiedy czekaliście na każde nowe słowo, które powie, jak cieszyliście się ze zdań, które zaczyna budować. Notabene dzisiaj wkurza nas pyskowanie. Przypomnijcie sobie ten czas, kiedy wasz nastolatek uczył się chodzić, stawiał pierwsze kroki. Jak to było? Tak? Zaczął się podnosić, łapać się mebli. Potem my, widząc to, że on już jest gotowy do tego chodzenia, e, dawaliśmy mu ręce, najpierw dwie, potem jedną, mając cały czas w tyle głowy świadomość, że zaraz będzie trzeba go puścić, żeby zaczął chodzić sam. Zachęcaliśmy do tego, stwarzaliśmy ku temu okazję. Jeden rodzic podtrzymywał, drugi stawał z drugiej strony, wyciągał ręce, mówił: chodź, chodź, dasz radę, potrafisz. Biliśmy brawo, zapraszaliśmy tego, żeby znowu to zrobił. Jak dziecko mówiło, że nie, to czekaliśmy cierpliwie, aż znowu na, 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 nabierze sił i będzie chciało próbować.
Przy okazji całego tego, całego tego procesu stwarzaliśmy w domu środowisko, które sprzyjało uczeniu się chodzenia. Co robiliśmy? Rzeczy, które były ostre bądź tłuk-, łatwo tłukące się, kładliśmy na wyższych półkach, tak żeby dziecko ich nie dostało. Rogi zabezpieczaliśmy jakimiś tam gumami, osłonkami, żeby nie nabiło guza, żeby się nie skaleczyło. Dorosłych. To dlatego ono się odcina, to dlatego zaczyna zachowywać się w sposób nieco inny. Oczywiście powodów jest bardzo wiele i to jest cały mechanizm, który się dzieje w środku nastolatka. Burza w jego mózgu, neurony, które non-stop umierają, tworzą się nowe, nowe ścieżki, które tam powstają, powodują czasami te nieracjonalne zachowania, wybuchy emocji, oczywiście cała burza hormonów, która temu towarzyszy. Przypomnijcie sobie swój czas, jak byliście nastolatkiem. Jak wy się wtedy czuliście? Czy wy uwielbialiście spędzać czas z dorosłymi, czy woleliście rówieśników? Czy mieliście tak, że zaczynały się, zaczynały się pewne zmiany w waszym wyglądzie, które nie zawsze wam się podobały? Zaczęły się przetłuszczać włosy, wyskakiwały pryszcze, zaczęła się jakaś potliwość, która niezbyt ładnie pachniała. Czy to było coś przyjemnego? No niekoniecznie. Wasze dzieci teraz to przeżywają, a jednocześnie w ich głowie tworzy się milion nowych neuronów, które rano są, po południu już ich nie ma. To dlatego czasami się na coś umawiacie rano, a po południu nastolatek tego nie pamięta i on naprawdę nie ma na to wpływu. I zbierając to wszystko razem, patrząc na, patrząc w przyszłość, jak bardzo bym chciała, żeby ona była taka wspaniała, patrząc na dzisiejsze trudności, zawsze zadaję pytanie rodzicom, jak myślicie, czego potrzebują wasze dzieci dziś, żeby w przyszłości stać się cierpliwymi, pełnymi troski, żeby miały wysokie poczucie wartości, żeby były, potrafiły się kontrolować swoje zachowanie, żeby chciały współpracować. Czego one dziś od was potrzebują? Potrzebują czasu, potrzebują wsparcia, potrzebują miłości, potrzebują cierpliwości, potrzebują zasad, dzięki którym będzie łatwiej im się poruszać w świecie, ale nie zasad, które rodzice narzucą im i powiedzą, masz tak robić, tylko zasad, które siądziecie i ustalicie wspólnie, gdzie dacie swojemu nastolatkowi możliwość współdecydowania, gdzie powiecie mu, twoje zdanie jest dla mnie ważne, liczę się ze twoim zdaniem, bo dzięki temu chcę nauczyć cię, żebyś kiedyś potrafił współpracować z innymi.
Tak? Uczę się cierpliwości i staram się być cierpliwy, bo chcę, żebyś naśladował mnie w przyszłości i też starał się nad sobą panować. Tak? Zachęcam cię do tego, żebyś robił postępy, zachęcam cię i, i, i próbuję y, zmotywować do działania po to, żebyś kiedyś mógł osiągać sukcesy. Y, nie zmuszam, nie każę, nie kładę limity i mówię tak nie wolno, albo masz tak robić i już, i koniec, kropka, i nie rozmawiam z tobą. Tylko wchodzę w dialog, dając mnóstwo swojego czasu, a nawet jeżeli go mnóstwo nie mam, to choć odrobinkę, żeby nastolatek miał możliwość odczucia tego, że jestem ważny dla mojej mamy, dla mojego taty. I tworzę taką przestrzeń, takie środowisko, w którym pozwalam mu na tą naukę chodzenia, stawiania kroków w dorosłym świecie. Zapraszam Was do tego, żebyście w swojej codzienności, oczywiście pokonując wiele trudów i wyzwań, które stawia Wam wychowywanie z Waszych dzieci, choć czasem przypominali sobie o tym, po co to wszystko, do czego my dążymy. I pytanie, które dla mnie, szczerze mówiąc, jest jednym z bardziej kluczowych. Czy ja dziś, współpracując z moim nastolatkiem, czy ja dziś, tworząc relacje z moim nastolatkiem, dbam o to i troszczę się o to, żeby kiedyś on chciał być w tej relacji ze mną? Czy ja mu daję takie poczucie, że jest dla mnie bardzo ważny, czy bardziej traktuję go z góry i mówię mu, że ma robić tak, jak ja chcę? Zastanówcie się, co buduje, a co niszczy. Zastanówcie się, w jaki sposób możecie choć troszeczkę zmienić wasze zachowanie w stosunku do nastolatka, jeżeli dziś zauważyliście, że jest ono destrukcyjne i może się zdarzyć, że to moje dziecko w przyszłości nie umówi się ze mną na kawę. Zapraszam Was do tego, żeby zrobić te listy, żeby zrobić je pisemnie. Nawet czasami rodzice sobie je wieszają w jakimś swoim miejscu albo trzymają w, w teczce, do której mogą wrócić w każdej wolnej chwili, kiedy potrzebują sobie przypomnieć, po co ja dziś jestem rodzicem. Tak? Po to, żeby wyposażyć walizkę mojego dziecka w takie umiejętności i kompetencje, żeby łatwiej mu się żyło w przyszłości. Co daje mi w tym wszystkim pozytywna dyscyplina? Ona wyposaża moją skrzynkę z narzędziami w takie narzędzia, które ułatwiają mi życie i które powodują, że moje dziecko czuje się coraz bardziej kompetentne.
Jeżeli podoba Wam się to, co mówię, jeżeli, jeżeli odkrywacie dzięki temu jakieś nowe pokłady swojego rodzicielstwa, zapraszam do kolejnego odcinka z kamerą wśród zwierząt, tak go zatytułowałam. Będziemy mówić o gadach i powiem Wam, dlaczego nastolatki zachowują się źle. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, zapraszam do tego, żeby polubić go, udostępnić innym. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Do zobaczenia za tydzień.